No cóż, jadę ściągnąć napis, reklamówkę z Biedry i tym podobne. Taka sytuacja. Zaczynamy od tego, co było akurat najmniej przyjemne, a mianowicie piec. Po raz ostatni, przynajmniej w tym piecu. Trzeba trochę go opróżnić, trochę dosypać i tym podobne. Zapraszam. Patrzcie, jak ładnie spalone. Tak ustawiliśmy piec, że jest pięknie. To jest jedno. O panie. O, węgla kupiłem na styk. Dobra, tyle styknie. Voila. Ciężkie. Jeszcze jest tutaj ostatnia rzecz, na której mi bardzo zależy, a mianowicie saperka z harcerstwa. Druh, który był kwatermistrzem, legalnie pozwolił mi ją zabrać. Jest to moja pamiątka. To jest bardzo ważna saperka dla mnie. Z czasów komunizmu. Dobra, to nastał ten jakże smutny, a zarazem wielki moment ściągania tych najważniejszych rzeczy, które tutaj są. Pamiątek z podróży, czy też od samego Krzysztofa Krawczyka. No boli, boli. Chciałem być marynarzem, chciałem mieć tatuaże. Oryginał, 2017 rok. Podpis.
Narysowane ołówkiem w skrócie, bo pewnie to się jakoś nazywa. Portret. Rzecz jasna, nigdy nie staliśmy obok siebie, ale jest to pamiątka dla moich dzieci i wnuków. Chyba jedna z nielicznych pamiątek, która mi pozostanie po Was, czyli po gościach i widzach zarazem Fazolandii, a mianowicie te wszystkie magnesy. Oczywiście tablicę biorę, bo mi ją dał bardzo dobry kolega. Będzie to wisieć w moim honorowym miejscu, które sobie stworzę, a które prawdopodobnie możecie za jakiś czas zobaczyć. Oczywiście dajcie mi trochę czasu. Na razie wychodzę stąd, a potem muszę zrobić coś, co lubiłem i kochałem wręcz zawsze najbardziej. Domyślcie się. Do widzenia.
Dzięki, do widzenia.
Właśnie wyszli ostatni goście w historii Fazolandii. Dziwne uczucie. Jeszcze zaraz odjadą. Ostatni w historii. Nawet gdybym wygrał w Totka 28 baniek, to już Fazolandii nie otworzę. Teraz jest czas na Kung Fu Panda. Zaczynamy. O kurwa. Aha. Kurde. Ja muszę iść po wkrętarkę. I muszę mieć inną drabinę. No dobra. Przed wami pewnego rodzaju upadek legendy. Chcę dobrze, ale jest jak jest. Kurwa, jak mi się nogi trzęsą. Ja pierniczę. Powiem wam, jestem nieprzytomny psychicznie. Zamiast mieć żal, że ściągam ten napis, to ja walę pod siebie ze strachu. Z ziomeczkiem, z którym to zakładaliśmy, powiem wam szczerze, bardziej zachowaliśmy zasady BHP. O kurwa.
Czy ja sobie zębów nie wybiłem? Mam usta rozwalone. Na szczęście mam na to nagranie, że żadna dziwka mnie nie ugryzła w usta. Tylko żonie powiem, no spadło mi na buzię. Kurwa, jeszcze rozjebałem wkrętarkę na koniec. O nie. Hehehe, Einhell. O, o. Skurwa, wszystko na centymetry. Naprawdę. Nie dziwcie więc się mi, że robię pod siebie kupę. Tak jak pomnik dyktatora spada. <clears throat> Tak mój pomnik właśnie upadł. Chyba se w garażu zawieszę. <laughs> To ostatni raz wchodzę do budynku. To znaczy ja tu wrócę może kiedyś. Ale ostatni raz jako właściciel. Moje klapki.
Będziemy rozmawiać w trakcie tego filmiku. Dużo. Dużo wam też powiem. Serce się kraja, ale wszystkiego się dowiecie i będziecie wiedzieli, dlaczego dokonałem takiego wyboru. I mam wielkie szczęście, że udało mi się w ciągu kilku miesięcy po prostu to miejsce sprzedać. To no, trochę krwawicy zostawiłem, nie? Siki. Najważniejsze to jest w życiu wyciągać wnioski z wszelkich decyzji. Wybaczcie, ale jeszcze nie do końca rzuciłem. Ach, chodźmy, chodźmy. Co wam powiem? Narobiłem się tu trochę. Trochę się narobiłem. Trochę wycierpiałem. Przeżyłem pięknych chwil. Moja córka miała miesiąc, jak się tu przeprowadziliśmy. Syn się urodził już w tym regionie. I tyle. Będę tęsknił, ale wracam tam, skąd jestem. Zaraz pogadamy. Pożegnałem się ze Zwardoniem. Finito. Wracam na stare śmieci. Robić to, w czym się okazało, że jestem najlepszy. Idziemy. Chciałbym tutaj dokonać pewnych podziękowań. Chciałbym podziękować paniom, które u mnie pracowały przez ten czas. Chciałbym podziękować moim wszystkim widzom, którzy przyjeżdżali do mnie. Było was naprawdę od groma. No dziękuję wam wszystkim za to, że się to udało, nie? Się udało. No, że byliście ze mną przez ten czas i że mnie wsparliście i tak dalej, nie? Chciałbym podziękować Łukaszowi z Czechowic-Dziedzic, który jest od nieruchomości. Kto wie, ten wie. Poprowadził mnie przy sprzedaży. No, delikatnie mówiąc, gdyby nie jego wiedza, bardzo, bardzo mógłbym wpaść w pewne kłopoty, bo brak wiedzy w danych sprawach nie usprawiedliwia przed odpowiedzialnością. Podziękować chcę żonie za to, że mimo również bardzo ciężkich chwil i jak to się mówi, prawie klepania biedy, w pełni mnie wspierała i nigdy nie odczułem, że no była zawsze ze mną, nie? Zawsze była moim oparciem, wsparciem i daliśmy radę. I w dobrych czasach, i w złych, i tak dalej, i tak dalej, więc wielkie chapeau bas. Żory. Wrócił syn marnotrawny. Granica miasta, jak wiadomo, różnica asfaltowa. No jedziemy. No cóż, właśnie ruszyłem z Żor do notariusza sprzedać Fazolandię. Można śmiało rzec, nieskromnie, powrót króla. Teraz już realnie wyjeżdżam jako niewłaściciel obiektu. Popatrzmy po raz ostatni na niego. Żegnaj Fazolandio, żegnaj marzenie i żegnaj Zwardoniu. No. Przejadę się po raz ostatni przez centrum. To znaczy ja jeszcze do Zwardonia będę wracał, nie? Ale już nigdy nie w takich warunkach jak teraz. 30 września 2022 roku z wielką pomocą moich widzów kanału Przez Świat na Fazie, czyli Was, poprzez sprzedaż pierwszej książki, o kurwa, Pingwiny wódki nie piją. O Jezu, ale mi dupą macha. Iha! O kurwa, to się źle skończy. Udało mi się kupić Fazolandię. Nie do końca była zgodna z moimi marzeniami, bo ja chciałem kupić ziemię i postawić domki. Kurwa! Jest good, jest good. Chciałem kupić działkę i postawić domki, ale ze względu na to, że w Polsce formalności z takimi sprawami potrafią trwać lata, uznałem, że lepiej kupić ośrodek gotowy, który już zacznie hulać, a w międzyczasie, jak koniunktura będzie działać dobrze, to po prostu będę stawiał domki po kolei. Niestety wsparłem się kredytem bardzo dużym, bo sięgał prawie 2/3 inwestycji, przez co raty były kolosalne, delikatnie mówiąc więcej niż dychę, więc możecie się domyślić. <clears throat> Przez co Excel pokazywał jedno, ale nie przewidział tego, że posiadając taki ośrodek, ja nie będę miał czasu ani możliwości na to, żeby spełniać się na YouTubie. A kanał Przez Świat na Fazie, jak możecie się domyślić, jest kanałem, który dobrze prosperował przez wszystkie lata i dalej może dobrze prosperować. No i w ten sposób ja sobie obliczyłem, że poprzez kanał ja sobie nadpłacę kredyt i tym podobne i będzie wszystko funkcjonować dobrze. No okazało się, że nie mogłem funkcjonować w taki sposób, jak chciałem, przez co popadałem w kłopoty finansowe. Oczywiście nie wisiałem bankowi, ale No miewałem momenty, gdzie prawie na chleb nie było. Wymarzyłem sobie to 12 ponad lat temu. No ale marzenia to jest jedno, życie to jest drugie. Ja jestem człowiekiem, który potrafi się przyznać do błędu, potrafi wycofać się z czegoś, nie czując wstydu i teraz też nie czuję wstydu. Po prostu spróbowałem i nie dałem rady. Nie popełniłem błędu, tylko spróbowałem swoich sił. Tak to jest. Człowiek może wyjechać z Żor, ale Żory z niego nie wyjadą już nigdy. Wracam na stare śmiecie. Zaraz tabaki się nawciągam i będzie good. No właśnie słyszeliście w tle prawdopodobnie co nieco. Właśnie jestem w trakcie kupowania biletu. Wylatuję blisko końca stycznia. Co wam mogę powiedzieć? No prawda jest taka, że doszło do sytuacji, że przez długi czas nie mogłem, nie miałem możliwości psychicznej, bo miałem depresję głównie ze względu na to, w co się sam, jakby coś powiedzieć, wpakowałem. Doprowadziłem do sytuacji, że dziś już jest wszystko dobrze, nie mam żadnych problemów ani nic w tym stylu, dlatego wyjeżdżam na kilka tygodni <clears throat> do Indii i Nepalu. Ląduję w Mumbaju, chociaż mógłbym w New Delhi, ale chciałbym zacząć od syfu, a potem trochę przygody, więc czeka Was no, niezły rozpierdziel. O Boże, Indie! Kurde. Wiem, co mnie czeka.